Jestem.
Smerf.
A to mój mały braciszek George. Inka. To jest Inka. Świąteczne przedstawienie ziemniaka.
Święta się zbliżają. Dzieci jadą do teatru na świąteczne przedstawienie ziemniaka.
Przepraszam was, już jesteśmy.
Patrzcie, to świąteczna rodzinka. Jarzynowa.
Słodka ziemniak. Mała marchewka. Pani żurawina. Pan Brukselka.
Proszę, to wasze bilety. Na nich są numery waszych miejsc.
Dziesięć.
Pośm...
Dziewięć.
Osiem.
Siedem. Sześć.
Numer pięć. Spieszcie się, dzieci. Zaraz zacznie się przedstawienie.
Witam na świątecznym przedstawieniu ziemniaka. U nas sezon na warzywa.
O!
Cześć, dzieciaki. Ja jestem po... Mała ziemniak, słodka pani. To jest marchewka, pan a to żurawinka. I jeszcze wasze ulubione świąteczne warzywo, brukselka.
To nie był początek przedstawienia. To
Typek z bandą, którzy podają się za aktorów. To zwyczajne podróbki.
A gdzie poszła mała
Marchewka.
Zginęła!
Dziewczynki i chłopcy, pomożecie nam ją znaleźć?
O! Jeśli ją zobaczycie, krzyknijcie: Brukselka! Jest mała... Jest mała Brukselka!
Nie wy idioci! Nie w taki sposób!
Mała... Jest! Gdzie?
Wasze maniery! Przecież mieliście krzyczeć!
Brukselka! Jest mała... Widocznie nie potrafisz do...
Uszanować wypowiedzi innych. Zaraz chyba odlecę z tej złości.
Podnoszą ją na linię do góry.
Dobrze, dosyć tego dobrego, idę sobie stąd.
Zaraz mamy jeszcze niespodziankę.
Tak, bardzo ważna osoba chciała się tutaj z wami wszystkimi spotkać. Ho, ho, ho! Wiecie już, kto to taki? Ho, ho, ho!
To królowa!
Lodu.
To święty Mikołaj! A czy wszystkie byłyście grzeczne?